mister Smokey Tube zaprasza do oglądania, a wszystkie treści, które znajdziecie na tym kanale, nie są to porady inwestycyjne, a jedynie subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut i innych rynków inwestycyjnych.
Siemanko drodzy widzowie, a więc witam wszystkich bardzo serdecznie. Dajcie znać, jak tam wasz Black Friday i jakie projekty skupywaliście w ubiegłym tygodniu. A w dzisiejszym materiale oczywiście porozmawiamy o bieżącej sytuacji na rynku kryptowalut. No i tutaj z jednej strony mamy zielone wyniki za ostatni tydzień, z drugiej strony możemy mówić o takim strachu wśród inwestorów odnośnie tego, co może wydarzyć się w najbliższym czasie. Natomiast dzisiejszy materiał rozpoczniemy od kilku ciekawych statystyk na temat kondycji rynku kryptowalut. No i te statystyki będą pochodziły z raportu od Bitwise'a. Idąc dalej, przejdziemy sobie do samego Bitcoina. No i tutaj oczywiście zastanowimy się, jaki scenariusz, jeżeli chodzi o samego B T C, może być realizowany w najbliższych miesiącach. Idąc dalej, przejdziemy do, myślę, że takiej głównej części dzisiejszego materiału, czyli Ethereum, ponieważ tutaj nie możemy zapominać, że już trzeciego grudnia będzie miała miejsce kolejna z aktualizacji sieci, czyli aktualizacja Fusaka. No i na temat tej aktualizacji dzisiaj sobie nieco więcej powiemy. Powiem Wam, na czym zmiany mają polegać, a także odpowiemy sobie na pytanie, jak historycznie cena Ethereum reagowała na tego typu aktualizacje. Także tutaj mnóstwo ciekawych informacji, nie tylko na temat samej aktualizacji, ale oprócz tego również mam dla Was kilka ciekawych statystyk odnośnie tego, w jakim miejscu aktualnie Ethereum się znajduje. Idąc dalej, bo to oczywiście nie wszystko, powiemy sobie również o sytuacji makroekonomicznej, no bo tutaj poza samą decyzją odnośnie stóp procentowych już w najbliższym tygodniu będziemy mieli bardzo ważne wyniki makroekonomiczne. No i tutaj również się na moment zatrzymamy, ponieważ porozmawiamy sobie o wskaźniku gospodarczym I S M P M I oraz jego korelacją z wycenami Bitcoina. Na zakończenie również szybkie podsumowanie raportu od Glassnode'a, czyli raportu od największej platformy analitycznej na rynku kryptowalut. No i zanim przejdziemy do rzeczy, mam do Was krótki apel, mianowicie YouTube pokazuje, że zaledwie trzydzieści pięć procent oglądających moje materiały subskrybuje ten kanał, także jeżeli te materiały Wam się podobają, no to ja bardzo proszę o subskrypcję, będę za to dozgodnie wdzięczny. Oprócz tego oczywiście z góry dziękuję za pozostawione łapki w górę, a także komentarze. No a teraz już nie przedłużając, przechodzimy do rzeczy. Ok, a więc na początek spójrzmy na performance czołowych projektów za ostatnie siedem dni. No i tak mamy Bitcoina, który urósł w tym okresie o blisko osiem procent, no i powróciliśmy powyżej poziomu dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów. Podobne wzrosty osiągnęły również inne czołowe projekty na rynku kryptowalut, no bo tak Ethereum urosło o blisko dziesięć procent, B N B zaliczyło nieco ponad sześcioprocentowy wzrost, natomiast Solana urosła o osiem procent w tym samym okresie.
No i oczywiście jeżeli spojrzymy na wydarzenia w ostatnich godzinach, no to widzimy tutaj delikatne spadki, natomiast myślę, że takimi godzinnymi ruchami nie ma co się zbytnio przejmować. A teraz przejdźmy do takiego ogólnego sentymentu, no bo tutaj warto zauważyć, że jeżeli spojrzymy na Fear and Greed Index, no to ten pokazuje dwadzieścia osiem punktów, co wskazuje na taki ogólny strach, no i myślę, że ciężko się z tym stwierdzeniem nie zgodzić. Natomiast teraz przejdźmy do szybkiego podsumowania raportu od Bitwise'a. Co prawda jest to podsumowanie kwartału trzeciego, no i ten raport wyszedł już nieco ponad miesiąc temu, natomiast szczerze mówiąc musiałem go poniekąd przegapić i teraz pokrótce pokażę Wam cztery ciekawe informacje, na które moim zdaniem warto zwrócić na tym etapie uwagę. No i tak, pierwsza informacja, no to wskazanie na wolumen tradingowy na rynkach spot. Tutaj oczywiście taki totalny dołek zaliczyliśmy w kwartale trzecim roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Od tego czasu można powiedzieć, że sukcesywnie sobie tutaj rośniemy. Natomiast po pierwsze, jeżeli chodzi o ten kwartał ostatni, no to tutaj widzimy również tendencję wzrostową. Idąc dalej, jeżeli spojrzymy na ilość aktywnych deweloperów na rynku kryptowalut, no to tutaj myślę, że informacja jest wręcz stricte pozytywna, ponieważ po raz pierwszy tak naprawdę od końcówki roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego zaliczyliśmy tutaj jakiś znaczny wzrost, co jednoznacznie wskazuje na zwiększone zainteresowanie tym rynkiem ze strony samych deweloperów, którzy ten rynek rozwijają. Idąc dalej, slajd numer trzy z moim zdaniem kluczową informacją w tym raporcie, mianowicie poniższe zestawienie pokazuje nam, jaką ilość kapitału rynek zainwestował w powstające projekty kryptowalutowe. No i tak, jeżeli chodzi o kwartał trzeci roku dwa tysiące dwudziestego piątego, było to około siedem i pół miliarda dolarów, także był to najlepszy wynik jeszcze od kwartału trzeciego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, także moim zdaniem ta informacja może być tutaj kluczowa, ponieważ pokazuje nam na rosnące zainteresowanie rynkiem kryptowalut ze strony samych inwestorów, którzy w powstające projekty inwestują. Idąc dalej, ostatnia informacja, no to taka ciekawostka, mianowicie jeżeli porównamy wolumen handlowy stablecoinów do płatności kartami Visa, no to oczywiście rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był w tym zakresie rokiem przełomowym, ponieważ po raz pierwszy w historii to właśnie stablecoiny osiągnęły wyższy wolumen handlowy i jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty piąty, no to na tą chwilę również ta tendencja jest utrzymana. Także tak reasumując informacje z raportu od Bitwise'a, no to trzeba przyznać, że pomimo takiego ogólnego strachu na rynku kryptowalut, w samych cyfrach wygląda to naprawdę nieźle. Natomiast teraz już nie przedłużając, ponieważ tych tematów do omówienia dzisiaj mamy naprawdę sporo, przechodzimy do tematu numer dwa, czyli do samego Bitcoina. Bitcoina, który w trakcie nagrywania tego materiału jest wyceniany na nieco ponad dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów. No i oczywiście oznacza to, że jesteśmy niespełna trzydzieści procent poniżej poziomu A T H.
które zostało ustanowione na początku października bieżącego roku. No i tak, jeżeli chodzi o samego Bitcoina, no to oczywiście na przestrzeni ostatniego tygodnia urośliśmy o blisko osiem procent, natomiast z racji, że zbliża się koniec listopada, no to na tą chwilę ten performance za ostatnie trzydzieści dni jest na poziomie minus szesnastu procent. No i tak od razu przechodząc do konkretów, jeżeli mielibyśmy wskazać jakieś powody tych ostatnich spadków, no to bez wątpienia możemy wskazać na amerykańskie fundusze E T F, no bo tutaj o tyle, o ile ten ostatni tydzień świeci się na zielono, no to tak, jeżeli podsumujemy sobie ostatnie trzydzieści dni, no to widzimy tutaj wyprzedaż ponad czterdziestu trzech i pół tysiąca sztuk bitcoinów o wartości ponad czterech miliardów dolarów. Także jeżeli spojrzymy na całą historię tych funduszy E T F, czyli od momentu startu w styczniu roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, no to była to bezwzględnie największa wyprzedaż w ich historii. Natomiast też chciałbym Was trochę uspokoić, ponieważ jeżeli porównamy sobie ilość nowo powstałych bitcoinów od stycznia roku dwa tysiące dwudziestego czwartego do ilości sztuk bitcoinów, jakie zostały zakupione, czy to przez amerykańskie fundusze E T F, czy też przez firmy prywatne, no to tutaj ten stosunek jest bezwzględny. No i tak te firmy w połączeniu z funduszami zakupiły blisko milion czterysta tysięcy sztuk bitcoinów w porównaniu do nieco ponad trzystu trzydziestu tysięcy bitcoinów, które w tym okresie zostały wykopane. Także jak widzicie w samych cyfrach ta sytuacja Bitcoina wygląda naprawdę, naprawdę ciekawie. No i dajcie znać w komentarzach może jaki scenariusz wy dla samego Bitcoina przewidujecie. Czy w tym przypadku obejrzymy taki retest oraz będzie to kontynuacja trendu wzrostowego, czy być może będziemy obserwowali kontynuację spadków tak naprawdę zgodnie z samą cyklicznością, co mogłoby wskazywać na spadek Bitcoina nawet o około sześćdziesiąt pięć procent od szczytu, co oznaczałoby cenę na poziomie w okolicy czterdziestu pięciu tysięcy dolarów. Także mówimy o potencjalnym spadku nawet o pięćdziesiąt procent od aktualnych poziomów cenowych. No i na zakończenie tematu samego Bitcoina jeszcze taka mała ciekawostka, mianowicie korelacja wycen Bitcoina do wycen miedzi denominowanej w samym złocie. Jak widzicie, na tych wykresach możemy zauważyć pewnego rodzaju korelację, także dajcie znać, czy wcześniej o takiej korelacji słyszeliście oraz co o niej myślicie. No i jeżeli macie jakieś informacje na temat tego, co może wydarzyć się z miedzią w najbliższych tygodniach, no to również o nie poproszę, ponieważ sam wykres miedzi sobie od jakiegoś czasu dość stabilnie rośnie, natomiast oczywiście te wzrosty nie są tak agresywne jak w przypadku złota, także sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało w najbliższych tygodniach. No dobra, to teraz przejdźmy, myślę, do głównego tematu dzisiejszego materiału, czyli do Ethereum. Ethereum, które dzisiaj wyceniane jest na około trzy tysiące dolarów, co oznacza, że na przestrzeni ostatniego miesiąca cena Ethereum spadła o ponad dwadzieścia procent oraz to, że jesteśmy blisko poniżej czterdziestu procent poniżej poziomu A T H.
Natomiast jeżeli chodzi o samo Ethereum, no to tutaj myślę, że musimy mieć wręcz na uwadze, że już trzeciego grudnia, czyli w najbliższą środę, ma mieć miejsce kolejna z aktualizacji sieci, czyli aktualizacja Fusaka. Tutaj oczywiście nie możemy zapominać o tym, że Ethereum jest projektem, który wciąż się rozwija. No i jeżeli chodzi o takie najważniejsze funkcje, jak możemy przeczytać na stronie projektu, sama aktualizacja będzie się skupiać na czterech obszarach, czyli po pierwsze będą to tańsze transakcje, po drugie dodatkowe bezpieczeństwo, po trzecie lepsze doświadczenia użytkowników, a także przygotowanie pod kolejne aktualizacje. Natomiast musimy mieć na uwadze, że na tą aktualizację składa się tak naprawdę dwanaście mniejszych usprawnień, czyli różnego rodzaju tak zwanych E I P, które wdrażają różnego rodzaju rozwiązania mające na celu poprawę działania samej sieci. No i tutaj myślę, że nie ma sensu skupiać się na tych kwestiach technicznych, ponieważ zapewne niewiele osób będzie to interesowało. Natomiast chciałbym zaznaczyć, że jest to już szesnasta aktualizacja sieci, jaką przechodzi Ethereum. No i ich historię możecie zobaczyć teraz na poniższej grafice. No i na początek skupmy się na aktualizacji ostatniej, czyli aktualizacji Pectra. Aktualizacja ta miała miejsce drugiego maja bieżącego roku. No i na pewno warto odnotować, że po tej aktualizacji cena Ethereum urosła o blisko sześćdziesiąt procent, zaledwie na przestrzeni kilku dni. Natomiast oczywiście należy zadać pytanie, jak historycznie cena Ethereum reagowała na poprzednie aktualizacje. No i tutaj zaznaczam, że nie jest to moja grafika i trzeba przyznać, że niektóre etapy wzrostowe są tutaj dość dziwnie zaznaczone. Natomiast tak uogólniając, myślę, że możemy stwierdzić, że zwykle tego typu aktualizacje miały pozytywny wpływ na wyceny samego tokena E T H. A jeżeli chodzi o moją subiektywną opinię na temat tego, co może wydarzyć się z Ethereum, no to na początek dorzucę kilka innych ciekawych statystyk. Po pierwsze, jeżeli spojrzymy na wskaźnik R S I, no to aktualnie wahamy się lekko powyżej czterdziestu punktów. No i jeżeli spojrzymy na bieżący cykl samego Ethereum, no to od poziomu czterdziestu punktów odbijaliśmy się już w tym cyklu czterokrotnie, no i za każdym razem zwiastowało mi to mniejsze bądź większe wybicie ku górze. Idąc dalej, jeżeli spojrzymy na wskaźnik M V R V Z-Score, no to on również dosyć jednoznacznie wskazuje nam na fakt, że aktualnie Ethereum jest zdecydowanie bliżej niedowartościowania niż jakiegokolwiek przewartościowania. Ponadto jeżeli spojrzymy na wykres Ethereum do samego Bitcoina, no to tutaj również wydaje się, że jesteśmy w dość kluczowym momencie, ponieważ właśnie mamy okazję potwierdzić wyjście z takiego wielomiesięcznego trendu spadkowego. Także moim zdaniem te najbliższe tygodnie czy też miesiące mogą być dla samego Ethereum naprawdę bardzo ciekawe. Natomiast dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie i jakie macie predykcje co do Ethereum na najbliższe miesiące.
Idąc dalej, podsumujmy sobie to, co robiły amerykańskie fundusze E T F. No i tutaj w przypadku Ethereum sytuacja jest lepsza niż w przypadku samego Bitcoina. No i ten ostatni tydzień możemy nazwać już takim pełnoprawnym przebudzeniem. Natomiast mówiliśmy sobie o porównaniu ilości nowo powstałych Bitcoinów do tych zakupionych przez firmy prywatne czy też przez fundusze instytucjonalne. No i tam ten stosunek był ponad cztery do jednego. Natomiast w przypadku Ethereum ta różnica jest jeszcze większa, no bo tutaj ten stosunek to ponad siedem do jednego. Także ten popyt ze strony inwestorów instytucjonalnych, a także dużych firm prywatnych wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. No i moim zdaniem sama cena Ethereum aktualnie tego stanu rzeczy po prostu jeszcze nie oddaje. Co ciekawe, na poniższej grafice możecie znaleźć ciekawe porównanie wykresu Ethereum do wykresu cenowego złota. No i tutaj bez wątpienia możemy dopatrywać się pewnego rodzaju podobieństwa, natomiast pamiętajcie, że nie są to porady inwestycyjne. No i na koniec takie dwie ciekawostki. Po pierwsze, jeżeli spojrzymy na dwanaście topowych modeli cenowych dla Ethereum, no to aktualnie dziesięć z nich wskazuje na zdecydowanie wyższe poziomy cenowe, a po drugie, jeżeli spojrzymy na aktualne portfolio rodziny Donalda Trumpa, no to w stu procentach składa się ono właśnie z Ethereum. No i mówimy tutaj o portfolio o wartości ponad ośmiu miliardów dolarów. No dobra, więc podsumowaliśmy sobie sytuację na rynku kryptowalut, powiedzieliśmy o Bitcoinie, powiedzieliśmy o Ethereum, co wskazywałoby na fakt, że powinienem teraz przejść do sektora altcoinów, natomiast w dzisiejszym materiale poniekąd ten temat trochę pominę, ponieważ moim zdaniem to właśnie to, do czego przejdziemy teraz, czyli taka ogólna sytuacja makroekonomiczna, będzie kluczowa dla przyszłości sektora altcoinów. No i oczywiście, jeżeli spojrzymy na ostatnie siedem dni, no to tylko w pierwszej setce market capu mieliśmy naprawdę wiele projektów, które zaliczyły godne odbicie. Natomiast tak zupełnie szczerze, moim zdaniem, jeżeli rynek altcoinów nie zareaguje na to zmieniające się środowisko makroekonomiczne, no to myślę, że istnieje coraz większa szansa na to, że już nic może go nie uratować. Natomiast teraz powiedzmy sobie o szczegółach, ponieważ jest o czym mówić. No i tutaj, jeżeli chodzi o środowisko makroekonomiczne, no to na pewno warto zaznaczyć, że taka najważniejsza zmiana została już ogłoszona, no i wchodzi w życie już pierwszego grudnia, czyli dosłownie jutro. No i mówimy tutaj o zakończeniu etapu zaciskania ilościowego, czyli o takim mechanizmie gospodarczym, w którym to płynność jest ściągana z rynków finansowych. No i był to stan, w którym znajdowaliśmy się tak naprawdę od końcówki roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, co możecie zobaczyć teraz na poniższej grafice. Natomiast samo zakończenie tego etapu wskazuje jasno, że już w najbliższym czasie Na rynkach finansowych powinno pojawić się zdecydowanie więcej płynności, co moim zdaniem może być tym czynnikiem kluczowym. Natomiast to oczywiście nie wszystko, ponieważ już dziesiątego grudnia będzie również miało miejsce kolejne posiedzenie Fedu. No i aktualnie szanse na kolejną obniżkę stóp procentowych o dwadzieścia pięć punktów bazowych są wyceniane na osiemdziesiąt siedem procent, co może wydawać się dość jednoznaczne. No i oczywiście sama obniżka stóp procentowych powinna być również sygnałem stricte pozytywnym. Natomiast jak już wiemy z najnowszej historii, pomimo kilku ostatnich obniżek, no sam rynek kryptowalut, a w tym przede wszystkim rynek altcoinów, praktycznie na nie nie reagował. Także oczywiście pojawia się pytanie, jak będzie tym razem. A co ciekawe, również pierwszego grudnia będziemy mieli odczyt bardzo kluczowego wskaźniku makroekonomicznego, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, czyli mówimy tutaj o wskaźniku gospodarczym I S M P M I, który pokazuje nam taką ogólną aktywność gospodarczą. No i tutaj na pewno warto zaznaczyć, że na tym wskaźniku od bardzo długiego czasu, ponieważ jeszcze od początku roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego jesteśmy, można powiedzieć, na takim negatywnym poziomie poniżej pięćdziesięciu punktów, a jeżeli spojrzymy na korelację tego wskaźnika z wycenami Bitcoina, no to tutaj wyłania nam się naprawdę bardzo ciekawy obraz, ponieważ jak możecie zobaczyć na poniższej grafice, w całej historii Bitcoina już czterokrotnie z tych poziomów startowaliśmy, no i za każdym razem zwiastowało to również pewnego rodzaju euforię, jeżeli chodzi o wyceny samego Bitcoina. Także dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej korelacji, a także co myślicie ogólnie o tym, co może wydarzyć się na rynku kryptowalut w najbliższym czasie. Teraz już nie przedłużając, przechodzimy do kolejnego etapu tego materiału, czyli do podsumowania raportu od Glassnode'a, czyli raportu od największej platformy analitycznej na rynku kryptowalut. No i tak, pierwsza grafika pokazuje nam kluczowe poziomy cenowe. Tutaj potencjalne wsparcie to okolice osiemdziesięciu dwóch tysięcy dolarów, czyli tak zwane True Market Mean. Natomiast jeżeli chodzi o potencjalne poziomy oporu, no to tutaj kluczowy wydaje się być poziom w okolicy stu czterech tysięcy dolarów, czyli jest to koszt bazowy inwestorów krótkoterminowych. No i z perspektywy on-chain dopiero przebicie tego poziomu byłoby takim jasnym byczym sygnałem oraz szansą na kontynuację trendu wzrostowego. Idąc dalej, druga grafika jest naprawdę bardzo ciekawa, a pokazuje nam średnią realizację strat. Patrzymy tutaj na średnią kroczącą trzydziestodniową. No i tak aktualnie średnio inwestorzy realizują ponad czterysta milionów strat dziennie, co oznacza, że jesteśmy tutaj na najwyższych poziomach od końcówki roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
No i tutaj dla przypomnienia, cena bitcoina wahała się wtedy w okolicy szesnastu tysięcy dolarów, natomiast na dzień dzisiejszy jest to około dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów. Idąc dalej, mamy tutaj wskazanie na pewnego rodzaju red flag, ponieważ jeżeli spojrzymy na stosunek realizacji zysków i strat przez inwestorów krótkoterminowych, no to aktualnie jesteśmy na bardzo niskich poziomach, no i sam raport mówi, że jeżeli będziemy przebywać na nich znacznie dłużej, no to może to doprowadzić do przełamania ceny bitcoina poniżej średniej rynkowej, czyli poniżej poziomu osiemdziesięciu jeden tysięcy dolarów. Idąc dalej, mamy zmianę perspektywy na inwestorów długoterminowych. No jak możecie zobaczyć na poniższej grafice, akurat ta grupa inwestorów dalej czerpie zyski pomimo aktualnej sytuacji samego bitcoina, natomiast sama tendencja w ostatnim czasie jest zdecydowanie negatywna. No i ostatnie dwa slajdy dotyczą już stricte instrumentów pochodnych. Po pierwsze, mamy wskazanie na zmniejszające się zainteresowanie, jeżeli chodzi o kontrakty terminowe, czyli o tak zwane futuresy. Natomiast rynek opcji przeżywa prawdziwą hossę. No i tutaj tak naprawdę z tygodnia na tydzień wybijamy nowe A T H, jeżeli chodzi o wartość otwartych pozycji. Także jeżeli miałbym tak pokrótce ten raport podsumować, no to mamy tutaj, można powiedzieć, że dość jasne wskazanie, że jeżeli rynek utrzyma aktualną tendencję, no to może to doprowadzić do większego załamania. No i oczywiście zachęcam, abyście podzielili się swoim zdaniem na ten temat w komentarzu. Także co, tak reasumując, trzeba przyznać, że te najbliższe tygodnie zapowiadają się naprawdę ciekawie. Na dzień dzisiejszy to już będzie wszystko, także jeżeli ten materiał Wam się podobał, no to ja tylko przypominam o pozostawieniu łapek w górę, subskrypcji, a także komentarzy. No i na koniec szybkie ogłoszenia parafialne. Po pierwsze przypominam, że mój profil na portalu Patronite jest już aktywny, także zachęcam do zostania patronem tego kanału. No i po drugie jeszcze raz apeluję o pozostawienie subskrypcji, jeżeli te materiały Wam się podobają, ponieważ YouTube pokazuje, że zaledwie trzydzieści pięć procent oglądających subskrybuje ten kanał. No i co? Słyszymy się wkrótce. Dzięki, do usłyszenia. Cześć!